Yy, witam was w moim Let's Playu z gry Silent Hill trzy i będziemy kontynuować naszą rozgrywkę. Mamy dzisiaj dwudziestego dziewiątego grudnia, godzinę piętnastą dziewięć i mam dzisiaj gościa. A, tak, jest nim Smoczyca.
Tak, witam. <laughs> Smok.
I y, wspólnie zabieramy się za nagrywanie Silencika. Y, Jest to przedostatnie posiedzenie z tego, tak mi się zdaje, no bo już bardzo mało tej gry zostało. Także Smoczyco, opowi- opowiadaj y, o swoich wrażeniach w ogóle w ciągu całego życia z serią Silent Hill. Chcę wysłuchać
Moje pożycie z Silent Hill.
wszystkiego.
Mm, grałam... Czekaj, która to jest część? To jest trójka, nie?
Trzecia. Mhm.
Grałam tylko w dwójkę, ale to tak... I nie do końca i tylko trochę, bo nie wiem, jakoś tak nie, nie przypadła mi do gustu.
Mhm. A czemu?
Wolę, wolę ym, Hitmana i strzelać ludziom headshoty. <laughs>
Tss. Face shoty, to. <laughs> Okej. Nie, no wiesz, skojery wracają, nie? Typowo.
Mhm. Ale ostatnio właśnie pogrywam sobie w Hitmana w Blood Money i nie mogę przejść drugiej misji.
Y,
Już jestem na drugiej misji i nie mogę jej przejść. Czy druga czy trzecia misja?
a to ja nie wiem. Znaczy, moja siostra kiedyś grała.
Ale jest po prostu wkurzająca. No, słyszę, coś chcesz powiedzieć i nie wiem, czy mam mówić dalej, czy...
Ja tam...
<laughs>
Ale co? Co? W sensie, że co? Że w grze tutaj?
Nie, w Hitmanie.
A, to wiesz...
Jest wkurzająca, bo musisz, wiesz, się przebierać za różnych ludzi i tak dalej, i tak dalej.
O nie, to nie dla mnie.
A prawie za każdym razem osiągam tam w zainteresowanie sto procent i...
Uuu, no to widzisz, masz powodzenie. Okej, słuchajcie, mamy tutaj coś na stoliku w tym, tym. I to jest dollhead, yy, głowa lalki. Yy, więc zobaczymy. Mam tutaj zapisik, więc warto chyba zapisać sobie. Ja ogólnie bardzo rzadko korzystam z tych, tak, tych takich tam, no, kleków.
To jest zapis, tak? To mi przypomina strasznie Tomb Raider cztery.
A czemu?
Tam się zdaje też było coś takiego do przesuwania podobnego. Mm.
Yy, tak, w Citadel. O, nienawidzę tego.
No właśnie.
O, tutaj coś jeszcze leży. Jakaś książeczka. O nie, ja znowu mam tłumaczyć, aż mnie trafia coś, jak ja mam tłumaczyć.
No to pomogę.
No dobra, no to...
<laughs> Ja angielskiego nienawidzę.
No to y, ja mogę pierwszą, no to będziemy się dzielić, dzielili częściami. No najpierw ja. Client Claudia, Claudia Wolf, czyli klient Claudia Wolf. Request searching for then infant Alessa Gillespie, nie wiem jak to przeczytać, kidnapped by man named Harry Mason, czyli e, zadanie, coś takiego, że poszukiwanie e, porwanej dziewczynki przez e, Harry'ego Masona i ta dziewczynka nazywa się Alessa Jill jakaś tam. Dobra, druga część należy do ciebie.
O Boże, nie, proszę, nie, ja jestem słaba z angielskiego, nic nie rozumiem z tego.
Czas cię pomęczyć, dawaj.
No word from police, y, kidnap location un... Jak to się czyta?
Unknown. Unknown.
<laughs> Nie, po prostu nie chcę się ośmieszyć, wiesz.
Ale wiesz, no ja się cały czas uśmieszam na let's playach, nie?
E, coś, nie dzwonić po policję? Nie, z policji?
No... No, że chyba, że ze strony policji żadnych jakichś wieści nie było, coś takiego.
Aha, i to drugie to kompletnie powiem tobie, że nie rozumiem.
Że miejsce...
Coś, e, miejsce nieznane, ale tego pierwszego wyrazu.
Miejsce chyba tego tam, gdzie to miejsce, tam to dziecko jest przetrzymywane, to porwane, no.
Por-, porwanie, nie? To miejsce...
O, dobra, dawaj.
No dobra, <laughs> wiadomo, o co chodzi.
Old, Old Silent Hill newspaper article. Alessa G jakaś tam dead in fire, czyli stara gazeta z, znaczy stary artykuł z gazety Silent Hilla. Alessa jakaś tam y, lat siedem zginęła w płomieniach. Biedna.
W ogniu.
No, czy tam w ogniu, to to samo. Dalej ty.
Tłumaczmy, tłumaczmy, wiesz, dosłownie tak.
No dosłownie to... No dobra, no mów, mów, mów.
Ja? Leads to current case to be coś tam, nie wiem, jak to się czyta, priority low, jakoś tak.
No, chyba że jeszcze jakaś trzecia osoba tutaj jest. Investigated. Aha. Tłumacz. <laughs>
O, ja sobie to odbiję kiedyś. Ja sobie to kiedyś odbiję. Nie, nie, nie jestem w stanie.
No to ja spróbuję, mm, że tak jakby chyba poszlaki, yy, czy to są poszlaki chyba do tej sprawy i że to będzie wszystko w trakcie śledztwa i priority, czyli ważność jest niska. Czyli wiecie, tak jak tak popuścili sobie, nie? Mają w dupie takie sprawy.
Mam skojara.
Using...
<clears throat>
<laughs> No to widać nie tylko ja. Using alias Heather, uh, neighbors don't know real name. What is she hiding? Czyli uży... ta Alessa używała innego imienia, które się nazywało Heather.
Alias, czyli pseudonim, przydomek.
Tak. Y... I teraz właśnie, to słuchajcie, jest bardzo ważna rzecz. Heather. A jak się nazywa nasza główna bohaterka?
Head and Shoulders.
Heather.
Head and Shoulders.
No blisko.
<laughs>
Heather Mason. I tak jak wam mówiłem, teraz będzie się mnóstwo rzeczy wyjaśniało i zwróćcie na to uwagę. Ja wam tutaj nie spoileruję, bo to tak gra w tym momencie nam wyjaśnia, tak to się dzieje, ale... Ale mam nadzieję, że wam to taką nutkę, nie wiem, takiej tajemnicy wprowadzi, nie wiem. No dobra, sąsiedzi, tak. Sąsiedzi nie znają jej prawdziwego imienia. Czy ona coś ukrywa? Każdy coś ukrywa.
Tak, dokładnie.
A, to jest pamiętnik Douglasa. A, to dlatego to takie osobiste.
Wygląda... Dobra, nieważne, nie będę tutaj swoich wtrącać.
A w ogóle oglądałaś film Silent Hill, tą, tę drugą część?
Nie, nie, nie oglądałam. A to jest w ogóle jakiś, jakiś plac zabaw, bo to wygląda jak... Z... Znaczy, zawsze mi się kojarzy ten...
To znaczy...
Inna gra z jakąś inną grą i to akurat mi przypomina Tomb Raider Legend, a właściwie to Anglię.
Yy, trochę jest podobne. Znaczy, wiesz co, to jest park rozrywki ogólnie, amusement park.
O kurde, co tutaj jest, bo nie pamiętam.
A, a to jest po prostu penumbra. <laughs> Też tam był taki tunel.
No i ja nie grałem jeszcze w Penumbra, ale oglądałem... Kurde, ale oglądałem Uzaka. O, tu są trupki jakieś, słodkie. Trupki. Chodźcie, ale brzydkie.
To, to, y, tutaj Jakub będzie nagrywał swój pierwszy teledysk. <clears throat>
Tak, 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 wiecie, będę nekrofilem, nie? Naprawdę. <laughs> Ale...
A to są jakieś lalki?
E, tak, no tutaj...
Jakieś manekiny?
O, tutaj coś leży. E, it's a Cinderella.
Cinderella.
Ej, Cinderella tak się nazywa, miała nazywać piosenka Mansona, która teraz się nazywa Dogma. Nie wiem, co znaczy Cinderella, ale wiem, że tak się miała nazywać.
Kopciuszek.
O, o to dzięki.
O!
To dzięki, już teraz coś wiem.
<laughs> Kiedyś miałam, kiedyś miałam książkę Cinderella. Po angielsku, nie?
O. O, to co z nią zrobiłaś?
Leży gdzieś. Nie wiem nawet.
Królewna...
A co mam robić z książkami?
I...
Ja książek nie niszczę, ja mam do książek sentyment i szacunek.
Ja też lubię książki. A tu jest y, ta Królewna Śnieżka, jak moja przedszkolanka kiedyś mówiła, Królewna Ścieżka, nie? Bardzo, bardzo ambitnie. I w, w ogóle obejrzymy sobie tą głowę lalki. Doll head. It be cute.
Cute.
Słodka.
Enough.
Mhm. Y, on a normal doll, but just a head. Downright creepy, czyli mm, no tak, gdyby to nie była sama głowa, ale w ogóle brzydka jest ta głowa.
Była słodka. Wygląda taka drewniana. Jakby, jakby tak dostała w nos i tak jej się tak do środka czaszki w ten.
No. Jak te persy koty, nie? Coś takiego. I włożyliśmy tutaj główkę, bez skojarzeń. I co my tutaj nam, czy nam się tutaj... O, to jakieś zdjęcie mamy. Pictures.
<clears throat>
There's photo on the ground. No kurde, jak to mi się wpierdziela. There's a photo on the ground. What this? What's this? Co my tutaj mamy? O, jakieś cienie tutaj są.
Ja nic nie widzę. O, teraz dopiero.
Aha, nie, ale masz współdzielenie, nie? Masz.
Mhm.
No to szybko.
Ale miałam przez chwilę czarny ekran.
Aha. Are these photos of those dolls? Czy to są mm, fotografie tych, no, tych, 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 tych figurek?
Zdjęcia. Fotografia.
Cinderella on the left and Snow White on the right. But something's wrong, czyli ta Cinderella jest na lewo, a Królewna Ścieżka jest na prawo. Ale coś się nie zgadza. I to jest chyba podpowiedź do tego, żebyśmy tą głowę lalki tam wetknęli. Ale wiecie co, słuchajcie, ja zapiszę, sprawdzę, jak to się nagrywa i zaraz do was wracamy. Wiesz, wiecie, ja, ja mam schizy, muszę, muszę takie rzeczy robić, także zaraz do was wracamy.
Tak, tak, tak.
Wszystko ładnie się nagrywa i kontynuujemy. W ogóle chciałbym wam powiedzieć, i tobie też również, Smoczycą, bo także jesteś moim widzem, że od trzech tygodni zbieram się do nagrania vloga i już trzy razy miałem go nakręcić, zawsze mi się nie udawało.
O, tak. Miałeś go nakręcić wczoraj, z tego co mi mówiłeś. Nie.
Wczoraj miałem go nakręcić ty-, tydzień wcześniej i jeszcze tydzień wcześniej.
Przedwczoraj.
I w najbliższych planach jest go nakręcić Sylwes-, Sylwestra. Nie wiem, czego wrzucę w Sylwestra, bo będę U F-ki Sylwestra, ale U Takamasy, ale na pewno go nagram. Także trzyma... Przepraszam, odbija mi się. Także trzymajcie kciuki, żeby nie zapomniał aparatu. Tym razem. No dobra, drzwi są zamknięte.
Skleroza.
No gorzej niż skleroza.
<laughs> No to trzeba leczyć.
Drzwi są zamknięte. Za późno.
<laughs>
Jak to mówi tak moja jedna taka przyjaciółka Dominika, to tak, na, lecz się na nogi, bo na głowę już za późno. Więc no.
Punkty dla niej.
Tak. The door y, is shut tight and won't budge, no matter how hard I push. Czyli drzwi są zamknięte i nieważne co byśmy zrobili, czy byśmy wjechali taranem, one nie drgną. Okej, wibracja. Lecimy teraz tutaj. No te zamknięte, to idziemy.
W ogóle skąd, skąd taka pewność, że nawet jeżeli wjedziesz taranem, to ich nie otworzysz? A może?
Mm, bo to jest Silent Hill. A w Silent Hillu jest, wiesz, everything is possible. A tu są drzwi? A to skąd ja przyszedłem? Stąd czy skąd? W ogóle to jest w ogóle to jest cmentarz, chciałbym wam powiedzieć.
Z tamtych chyba drzwi.
Teraz dopiero odkryłem. Kurde.
No mówię właśnie, że <clears throat> będziesz nagrywał tutaj teledyski swoje.
A, no, a, to, to już wiem. Nie, bo dopiero, wiesz, myślę, że tam sobie jedno ciałko leży, czy coś takiego. Czemu ty się, Heather, jakoś tak dziwnie poruszasz, jakbyś Alzheimera miała? No.
Ale ona w ogóle tak dziwnie biega, zauważyłam od pierwszego odcinka, jakby miała problemy jakieś z nogami. Znaczy nie, jakby tak kolana jej się schodziły do środka.
No wiesz, ona
O, okrakiem.
może ma ten, jakieś problemy z tym, jak to się nazywa? Z błędnikiem. Nie wiesz, i nie wie, po której stronie jest.
Aha.
Wiesz, tak, i tak lata krzywo. Okej, zobaczymy w ogóle, co tutaj jest, bo niestety zbliżamy się do bardzo okrutnej, znienawidzonej przeze, przeze mnie walki z bossem i ja po prostu jak grałem pierwszy raz, to się trzy dni chyba bite z nią męczyłem. Myślałem, że po prostu wywalę komputer przez okno. To było, wiecie co, większe nerwy niż podczas G T A San Andreas, podczas Vice City, naprawdę. I jeszcze...
Większe, większe nerwy niż z radiem.
O, zdecydowanie.
A to kilka odcinków to po prostu jak przeglądałam, szukając na sklejkę, to uwierz mi, że jeszcze takiego ubawu nie miałam, nawet z doniczką. Ale twoje, ra- twoje radio to już naprawdę.
No wiesz, no, z czegoś się trzeba pośmiać, nie? Jestem taki niepowtarzalny na tym ty przecież. O, ja cię pierdzielę, zasysza, zasysacz, idziemy stąd, nie. Kurw.
Nie da się ich zabić?
Da się, ale ja potrzebuję naboi, naboi, nabojów, nie wiem jak to odmienić, zawsze mam problem.
Naboi chyba.
No chyba, nie wiem. Kurde.
Naboi sonów. O.
Mm, nie lubię czyichś określeń akurat, wiesz. Tak zawsze wolę swoje. Ja cię pierdzielę, co to jest? Pająk, znaczy te, że, jak one mają? Komary.
Nie lubię komarów.
Jakieś zmutowane?
No.
G M O?
Co, co?
G M O?
Usłyszałem emo.
Zmutowane G M O?
Mówię, co?
K- karmione G M O.
Tak. Soja jest najbardziej y, genetycznie modyfikowaną żywnością. Rośliną, nie?
Myślę, że, myślę, że mandarynki.
Mm, mm. Właśnie soja, bo z soi zrobisz wszystko. Od chleba po mięso, naprawdę. Kurde, nie wiem, co ja mam tutaj robić, słuchajcie. Wiecie co, może do Douglasa zagadam. Może da mi jakąś wskazówkę. Au, au. Hello, Douglas.
<clears throat>
I just came by to make sure you were still alive.
Niech uwielbiam jej uśmiech. No po prostu uśmiech Heather jest bezcenny.
Yeah, well, I guess that's the problem with older guys, huh?
W ogóle słyszysz grę?
Tak, słyszę.
Aha, to dobrze, bo jest teraz, wiesz, jest filmik, dlatego milczę, nie?
Mhm.
I'll handle this.
Z- załapałam.
You just rest.
No i gdzie mam iść?
Don't die on me, okay?
Ja sobie zadaję to pytanie, jak gram w Tomb Raider cztery.
A ile razy grałaś? W tyry cztery?
Teraz pierwszy raz przechodzę.
O, jak śmiesz!
Jestem, jestem na tym takim pociągu.
How dare you!
Nie pamiętam, jak ten level się nazywa.
Res y, Desert Railroad. To jest mój ulubiony poziom w czwóreczce.
No mój też <laughs> się stał ulubiony.
Kurde. Co tutaj trzeba zrobić? Mi się, nie wiem, no mi się kojarzy jedna rzecz, ale nie chcę, wiesz, wyprzedzać faktów, bo ty też nie wiesz, nie? O co tutaj chodzi, ja nie chcę, wiesz, rzucać tutaj.
Nie, a nie.
Nie mogę, kurde. Nie wiem.
A jesteś sam w domu, nie?
Nie, niestety nie, unfortunately.
O nie.
Także nie będzie...
<laughs> Myślałam, że usłyszę twoje słynne wkurzenia i to na żywo.
To wiesz co, to też kiedyś usłyszysz. To każdy mm, też raz to usłyszał, więc... Więc spokojnie, ale gdzie tutaj trzeba iść? No już kurde. O! Aha, ja tutaj byłem. Okej. <laughs> Ja już myślałem, że to zamknięte było. To gdzie ja mam iść, słuchajcie? A może tutaj? Ale ja tutaj byłem, nie? Chyba. Nie?
A stąd przypadkiem nie przyszedłeś?
No właśnie tutaj tę głowę wziąłem, ale...
A ten...
Ale może coś jeszcze tutaj się odtegowało. To wygląda jak jakiś gabinet wróżki w ogóle.
No właśnie.
Mojej nauczycielki od fizyki. E, no ona jest wróżką, naprawdę. No kiedyś ta, tarota chciała stawiać podczas lekcji.
A? Ale bajer, połamałam łyżeczkę.
Ale jaką?
Taką zwykłą.
E, metalową?
Dobra, nieważne. No metalową.
Mm. A, okej, Superman. Mamy Supermana.
Mhm.
Nowego, na yty. Kurczę, no i nie wiem, co tutaj zrobić. I zaraz mi coś...
A ja mam nawet awek Supermana w tym, na awku.
A ja myślałem, że to jest smok, taki skrót od smoka, nie od Superman.
Hmm. Kurczę, ja nie mam pojęcia. Na pewno jest to, znaczy wiecie co? Kurde, Heather, nie wpadaj, błagam cię. Ani w ciążę, ani w dziurę. Więc yy, patrz.
<laughs> Wiedziałam, że to powiesz. Wiedziałam.
<laughs> Także przecież do tej y, Śnieżki czy y, bucik musimy dać, przecież kurde. Teraz mi się przypomniało, że przecież ona szuka jakiegoś pantofla, nie?
No, z tej Cinderelli.
No.
<clears throat> Cinderella.
Cinderella, piosenka Mansona. Cinder no patrz jak ładny, jaki English.
O, English, English pan.
Perfect. No. Czyli tak, czekajcie, tej daliśmy, to tej też trzeba dać. Head.
A tamta to jest Królewna Śnieżka, to po co jej głowa lalki? Przecież ona jabłkiem się chyba zatruła, tak?
Nie wiem. A może... Może jest upośledzona i myślę, że głowa jabłka to jest głowa... Znaczy, że, ja... że głowa to jabłko. O, otwarte, fuck yeah. Czas na zapis, słuchajcie. O, ty, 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 muszę się napić wodzianki.